Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o korbach stolarskich. Już kiedyś Państwu opowiadałem o narzędziach stolarza. Był taki film numer 114, który był nakręcony ponad 12 lat temu. No ma parę tysięcy wejść na niego jest i tam opowiadałem o narzędziach stolarskich, ale tak się ostatnio złożyło, że przybyło mi troszeczkę takiego bardzo charakterystycznego narzędzia jak korby stolarskie. Chciałbym Państwu o nich troszeczkę opowiedzieć. W zasadzie w każdym katalogu, a już nie jeden katalog Państwu pokazywałem, a ten lubię bardzo, bo jest taki ciekawy w języku polskim, gruby, no i jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawy katalog. Było to Towarzystwo Akcyjne handlowe, przemysłowe Elibor. Miało oczywiście różne oddziały. Ten katalog musiał powstać po 1914 roku, czyli krótko powiedzmy jak się rozpoczęła pierwsza wojna światowa. No, ta firma w ogóle została założona w 1890 roku. No i tak jak powiedzmy można w tym katalogu zobaczyć różne rzeczy, czym ta firma handlowała. W każdym razie, no nawet tutaj, o, nawiązuje to do naszej poprzedniego filmu. Można zobaczyć, jak są osie do powozów zbudowane i jak są buksy, ale w każdym razie przejdziemy dalej. No i mamy tutaj taki dział, gdzie mamy korby stolarskie. No, muszę powiedzieć, że tych korb stolarskich jest trochę rodzajów. Tu jest na przykład taka korba do świdrów. No i tu mam taką właśnie fajną, starą, drewnianą korbę, która się tym charakteryzuje, że można tutaj oczywiście zakładać nowe świdry, można wymieniać całe głowice. Jest to stosunkowo ciekawe. No, najbardziej klasyczna taka korba jest z grzechotką. Ta grzechotka to powoduje to, że nie musimy wykonywać pełen obrót korby, czyli powiedzmy tak jak tutaj wykonujemy pełen obrót, ale możemy wiercić w ten sposób, że jakby ruchem takim zwrotnym też możemy coś wiercić. No i no na pewno te niektóre korby są bardzo, bardzo rozbudowane. Muszę powiedzieć, że taką korbę miałem tylko raz. Ja to zawsze mówię, że to jest korba kątowa, czyli że można, jakby to powiedzieć, z narożnika coś wiercić, ale jest to na pewno niezmiernie ciekawe. No tutaj widzicie Państwo, że w zasadzie każda z tych korb z jednej strony są do siebie bardzo podobne, ale z drugiej strony każda jest inna. No tutaj jest też taka właśnie też podobna troszeczkę do tych metalowych, a o tych takich właśnie wiertarkach ślimakowych, o takich furkadełkach to już kiedyś też film był nakręcony. Więc tak jak wspomniałem, na pewno najstarszą taką korbą żelazną jest ta, którą tutaj posiadam. Ma ona takie elementy, które wskazują, że może być z przełomu XVIII na XIX wiek i tu jest też taka charakterystyczna końcówka, ponieważ ta końcówka służy do wkręcania śrub. Czyli nie jest to wiertło, ale po prostu dzięki tej korbie możemy, jakby to powiedzieć, większą siłę zastosować i szybciej wkręcać śruby. I to są takie te najbardziej ulubione moje korby, czyli te dwie takie metalowe, bo one są bardzo trwałe, ale do dzisiaj w niektórych warsztatach są one używane. Tą drewnianą pokazałem na początku. No i tu jeszcze troszeczkę takich różnych korb posiadam. No tu już jest taką specjalną uchwytem wiertarskim, gdzie możemy regulować, jaką grubość wiertła założymy. No, tych korb jest naprawdę stosunkowo dużo. O, proszę zobaczyć, każda w zasadzie z nich jest inna, ale posiada te śruby do mocowania płetwy, czyli do mocowania pióra od wierteł. No, tutaj jest właśnie taka ta z tą grzechotką, gdzie właśnie przestawiając ten układ możemy kręcić w lewo i w prawo i jest to, jakby to powiedzieć, na powrocie w tym momencie. Kolejna korba taka bardziej delikatna. Widać, że tu kiedyś było jakieś drewienko jeszcze dodatkowe, które pomagało, ale jest to charakterystyczne i proszę zobaczyć, taki niby drobiazg, ale jaki ten uchwycik jest ładny, jak to się pięknie na tej korbie tutaj, że tak powiem, prezentuje. No, jeszcze tutaj znajdziemy dwie korby. Ta jest oczywiście bardzo podobna do tej, którą pokazywałem jako poprzednią, a ta również jest taka ciekawa, ma tu taką wahliwą tą podporę. No i oczywiście tą uchwyt wiertarski, ten jest akurat trzyszczękowy. Ja z tego typu korbami mam od dziecka do czynienia, ponieważ jako mały chłopiec od mojego dziadka, który był właścicielem przedwojennego, wojennego i powojennego sklepu składu żelaza, miał takie zestawy dla dzieci. I to są takie malutkie korby, które były w takich zestawach. I powiem szczerze, już przez te lata nie wiem, która należała do tego dziecięcego zestawu, który dostałem od dziadka na gwiazdkę, ale na pewno jedna z nich jest ze mną już od dzieciństwa i jak zobaczyłem taką drugą gdzieś na giełdzie staroci, to nie mogłem się powstrzymać, żeby ją kupić. Także w tym momencie mam już dwie piękne korby stolarskie, które no, tak jak wspomniałem, no, nakręciłem film o stolarzu ze Święciechowy, który też cieszy się sporym zainteresowaniem, ale ten o narzędziach stolarskich ma największą oglądalność i mam nadzieję, że tytuł Korby stolarskie zachęci kolejnych moich oglądaczy do wchodzenia na mój kanał 1001 Antyków. Dziękuję.